Prośmy Boga o objęcie łaską swojego miłosierdzia każdego człowieka ubogiego, bezdomnego, chorego, cierpiącego, samotnego i potrzebującego. Aby w każdej sytuacji mógł odczuwać bliskość Pana, który jest przyjacielem ludzi, i doświadczać miłosierdzia i solidarności swoich braci. Ciebie prosimy.
Do miłosiernego Boga módlmy się w intencji wszystkich nasyconych, napojonych, szczęśliwych i posiadających, aby pamiętali, że wszystko to pochodzi od Pana, który daje darmo i oczekuje od nas, byśmy dzielili się tym, co mamy z potrzebującymi. Ciebie prosimy.
Wyrażając wdzięczność za pontyfikat papieża Franciszka, prośmy miłosiernego Boga, aby zawsze miał go w swojej opiece i wspierał w misji ewangelicznej odnowy Kościoła. Módlmy się także za wszystkich biskupów i kapłanów, aby byli świadkami miłosierdzia pociągającymi wszystkich do Pana. Ciebie prosimy.
W 1050. rocznicę przyjęcia Chrztu Świętego przez pierwszego władcę Polski módlmy się do miłosiernego Boga w intencji narodu i rządzących nim, aby otwierał ich serca na potrzebujących i wykluczonych społecznie oraz na każdego brata i siostrę szukających pomocy w Polsce. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie narody europejskie od lat żyjące w dobrobycie i pokoju. Niech odkryją na nowo, na czym polega solidarność i miłość bliźniego, szczególnie wobec tych, którzy w swoich rodzinnych krajach nie mogą znaleźć pokoju i godziwych warunków życia. W Polsce. Ciebie prosimy.
Prośmy miłosiernego Boga o łaskę pokoju dla świata pogrążonego w konfliktach, walkach i niezgodzie, aby poprzez świadectwo konkretnych ludzi burzył mury wrogości między nami, pomagał zagoić rany ofiar i ich rodzin, przyniósł ratunek i dach nad głową dla uchodźców i migrantów. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, aby doświadczenie spotkania z Bogiem żywym w Eucharystii otwierało nas na spotkanie z drugim człowiekiem i gotowość służby Mu w każdej jego potrzebie. Niech przejście przez bramę miłosierdzia będzie dla nas odnowieniem w wierze, miłości i nadziei. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj, Boże, nasze prośby i błagania i spełnij je, jeśli są zgodne z Twoją świętą wolą, przez Chrystusa, Pana naszego.
Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą i nie szuka swego. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłość nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłość wszystko znosi, miłość wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Miłość wszystko przetrzyma.